Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj jest ze mną gość specjalny, dzisiaj jest ze mną Wojciech Myć, czyli sędzia międzynarodowy oraz Ekstraklasy. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Bardzo dziękuję, że pan godził się na ten wywiad i może takie pytanie na początek stricte, właśnie rozpoczynające. Jak traktuje pan sędziowanie? Czy jest to bardziej praca, czy hobby? Taka druga praca, bo wiadomo, że...
Powiedzmy, że jest to moje hobby i tak zawsze do tego podchodziłem. Praca, raczej służba jest w stopie, a sędziowanie to jest hobby, takie zajęcie po pracy, z którym bardzo lubię i które jest moją pasją i którym się poświęcam bardzo dużo czasu, aczkolwiek priorytetem jest służba w stopie.
Dziękuję. A jak wygląda pana normalny dzień meczowy? Ma pan jakieś rytuały? Musi pan z pracy jechać na przykład w piątek albo w poniedziałek na stadion? Czy to wcześniej się wychodzi, czy...
Nie, no tak staram się nie robić. Już jak jest dzień meczowy, to jest dzień meczowy. Podstawa to jest wyspanie się i ja bardzo dużo śpię w dniach meczowych i śpię wszędzie. Jeśli jadę pociągiem, to śpię w pociągu, jeśli jadę samochodem i ktoś jest kierowcą, ja praktycznie nigdy nie jestem kierowcą w dniu meczowym, to idę spać na tylnie siedzenie. A jeszcze z takich rzeczy zawsze, które bardzo lubię, to jest kawka, dużo kawki, no i góralek mleczny, to jest priorytet do kawki u mnie zawsze w tym dniu meczowym.
Jak stara się pan być wcześniej na stadionie przed meczem?
Zawsze mówię chłopakom, że musimy być 2 godziny, 2-2,5 godziny zawsze jesteśmy na tym stadionie wcześniej.
I wtedy taka rozgrzewka ile mniej więcej trwa? Jest ona bardziej taka jak topowe kluby typu, że trzy podania i schodzimy, czy bardziej taka ekstraklasowa, że się mocno rzeczywiście rozgrzewają?
Rozgrzewka moja przed meczem trwa około 20 minut, 20-25 minut. No ale jest jeszcze dużo rzeczy takich jak spotkanie z kierownikami, z zawodnikami, rozmowa na murawie, właśnie ten pitch inspection, czyli sprawdzenie pola gry i bardzo dużo innych tam rzeczy, które trzeba zrobić przed meczem, papierkowych i innych formalnych.
A ma pan jakieś rytuały, które pomagają się skupić, to już przemówiliśmy? Czy...
Rytuałów troszeczkę jest. Zawsze wchodząc na boisko to się żegnam, tak samo po pierwszym gwizdku. Co jeszcze? Zawsze przed wyjściem na boisko się modlę, to pierwsza rzecz. Druga rzecz to zawsze sobie odliczam takie 30 sekund, patrząc sobie jeden punkt na taką koncentrację i skupienie. No i mam swoje rytualne uderzenie 3 razy w uda i dopiero wtedy ruszam na boisko.
Oczywiście. A co jest trudniejsze, zarządzanie meczem na niższym poziomie, powiedzmy B-klasa, gdzie tam też mogą być różne wybryki, czy te gwiazdy w ekstraklasie, które często gadają, jest bardzo ciężko uspokoić i prowadzić?
To są dwie różne bajki moim zdaniem, bo na tych niższych ligach jakby tych zawodników trzeba kupić i to są ludzie, którzy po prostu robią to hobbystycznie, przychodzą sobie pokopać piłkę w niedzielę przed obiadem albo po obiedzie, spotkać się z kolegami z boiska I trzeba do nich odpowiednio po prostu podejść. Jeśli odpowiednio się podejdzie do tych ludzi z A, B klasy, czy nawet z klasy okręgowej, to uważam, że ten mecz pójdzie płynnie. Ja sam jestem świadkiem często, gdzie sędziowie nie gwiżdżą dwóch, trzech rzutów karnych, a po meczu każdy im dziękuje i wszyscy są zadowoleni, bo sędzia kupił tych zawodników i oni nie skupiają się na tym, że jedna, druga decyzja jest źle podjęta, bo sędzia ich odpowiednio do tego przygotował. Natomiast sędziowanie na tym wyższym poziomie to już jest inna bajka. Mamy po 20 parę kamer na meczu, ci zawodnicy grają o punkty ligowe, o premie, o dużo innych rzeczy, więc oni doskonale znają nas, my doskonale znamy ich, wiemy każdy, jaki ma swój czuły punkt, więc to zupełnie wygląda inaczej, więc to zarządzanie na Ekstraklasie jest dużo trudniejsze niż na tych niższych ligach.
Czyli kluby mocno się przygotowywują na sędziów i szukają słabych punktów?
Na pewno, na pewno i wiem, że tak jest, że każdy z nas ma jakieś swoje minusy albo rzeczy, które gdzieś tam można ugryźć. Poza tym mamy jakieś wspomnienia z przeszłości, gdzieś na pewno mamy jakieś swoje błędy, których chcielibyśmy uniknąć w przyszłości przeciwko jakiemuś klubowi. Zawodnicy też czasami wykorzystują, więc mnóstwo jest takich rzeczy.
A jak zaczęła się Pana przygoda z sędziowaniem, co skłoniło Pana do pójścia na kurs, podjęcia tego pierwszego kroku?
No to jest śmieszna historia, bo jakby jak przeniosłem się ze swojej rodzinnej Włodawy do Lublina na studia, to szukałem dla siebie klubu piłkarskiego i kolega ze studiów namówił mnie, że w czasie, kiedy jeszcze nie znalazłem tego klubu, żebym po prostu zrobił kurs sędziowski, w każdym momencie będę mógł go rzucić, zawiesić i wrócić do kopania w piłkę. I tak też zrobiłem, zacząłem ten kurs sędziowski, już nigdy go nie zawiesiłem, tylko cały czas to się toczyło, a równocześnie kopałem sobie w piłkę w drużynach uniwersyteckich czy w pierwszej lidze futsalu.
No to pan był takim dość profesjonalnym zawodnikiem.
Profesjonalnym to nie, bo powiedzmy ta pierwsza liga futsalu co prawda jest drugim poziomem rozgrywkowym w kraju, aczkolwiek też to traktowałem bardzo hobbystycznie, bardziej reprezentowanie uczelni, znaczy przychodziło to akurat z łatwością, no to można było to łączyć sezon zimowy na hali, a sezon jesienno-letnio na wojsku.
A ten kolega to z Panem gdzieś sędziuje, jest Pana sędzią technicznym, czy...
Nie, kompletnie nie. Ten kolega w ogóle już chyba nie sędziuje i jakby tylko przyczynił się do tego, że ja sędziuję, on jakby zawiesił buty na kołku.
A w którym sezonie rozpoczął Pan sędziowanie w B-klasie?
Jeśli zacząłem kurs w 2008, to myślę, że gdzieś koło 2010 miałem debiut w B-klasie.
I był to taki ciężki mecz, stresował się Pan, czy raczej też to było takie hobby?
Nie, wiadomo, że jakby pierwsze mecze zawsze mają jakieś tam dozę niepewności i człowiek się stresuje tym, aczkolwiek ja nigdy nie, jak wychodziłem na boisko, to traktowałem to bardzo zadaniowo. Tak samo jest teraz na meczach tych swoich kluczowych, że Po pierwszym gwizdku jakby wszystko schodzi, wtedy człowiek jest nastawiony zadaniowo, wie, że chce to zrobić jak najlepiej, skupia się kompletnie tylko na boisku i nie myśli o tym, czy to jest pierwszy, czy drugi mecz, czy to jest B-klasa, czy A-klasa, tylko zawsze chcesz pokazać te swoje najlepsze umiejętności.
Dziękuję. A sędziowie przed każdą rundą jesienną i wiosenną muszą przejść testy sprawnościowe i z wiedzy, czyli 30 pytań. I trzeba odpowiedzieć dobrze na 24, żeby zdać. Zdarzyło się kiedyś panu oblać na początku?
Zdarzyło się. Zdarzyło się, ale to były początki mojego sędziowania, właśnie jak byłem jeszcze sędzią niesklasyfikowanym, czyli jeszcze nawet nie miałem tej B-klasy przysłowiowej, to pamiętam, że wtedy raz nie zaliczyłem testu. Na szczęście po tamtym razie już nigdy mi się nie zdarzyło.
Były poprawki, czy...
Była poprawka, ale którą oczywiście zaliczyłem i poszło.
Jakie były pana największe wyzwania w drodze od B-klasy do Ekstraklasy?
Kurczę, wyzwania. Tych wyzwań jest mnóstwo i one są co tydzień, bo jakby ja podchodzę do tego zadaniowo. Wiadomo, że jeden mecz jest bardziej prestiżowy, drugi jest troszeczkę mniej prestiżowy, ale jakby ja na każdy mecz, czy jadę teraz na czwartą ligę, czy na okręgówkę, no to chciałbym pokazać swoje umiejętności. Nie chciałbym, żeby kiedykolwiek ktoś powiedział, że jadę i odcinam kupony, tylko już jak coś robię, to robię to albo dobrze, albo wcale, więc staram się tak samo podejść do meczu okręgówki czwartej ligi, jak i do meczu Ekstraklasy, czy do meczu gdzieś za granicą.
A jak pan teraz jedzie na tą czwartą ligę, to czuje pan taki respekt od zawodników, że oni wiedzą, że to jest sędzia z Ekstraklasy i że nie da się go tak łatwo przekonać do błędu?
Troszeczkę tak jest, jest mi troszeczkę łatwiej, bo zawodnicy wiedzą, czego się po mnie spodziewać, wiedzą, że może jestem bardziej obyty i gdzieś więcej widziałem już niż ci sędziowie z czwartej ligi, ale na przykład dzięki temu, jak jadę na czwartą ligę, to zawsze mam zasadę, że zabieram ze sobą młodych chłopaków na linię, aby też mogli się przyjrzeć i żeby mogli zadebiutować i zobaczyć tą klasę rozgrywkową.
To tutaj bardzo miłe. A w jakiej klasie rozgrywkowej pan najdłużej spędził czas, w sensie?
A nawet nie wiem, ale myślę, że myślę, że po 2 lata spędziłem i w okręgówce, i w czwartej lidze, i w trzeciej lidze, więc w tych klasach chyba byłem najdłużej.
A właśnie jest jakiś przeskok między okręgówką a klasą a czwartą ligą? Bo dużo sędziów właśnie wspomina, że najdłużej spędzali czas w czwartej, trzeciej lidze.
To są takie ligi, które po prostu są specyficzne. Trzecia liga jest już taką ligą, która jeszcze w moich czasach nie była ona szczeblem centralnym. Druga liga była szczeblem centralnym, więc jakby ten przeskok na szczebel centralny był najtrudniejszy. To się zmieniały testy, były inne egzaminy, inne testy teoretyczne, więc to był największy jakby przeskok. Ale faktycznie trzeba się nauczyć tych meczów czwartej ligi, trzeciej ligi, ponieważ tam już zdarzają się zawodnicy, którzy kiedyś gdzieś grali wysoko, przychodzą gdzieś na stare lata jeszcze gdzieś sobie pokopać, trzeba nauczyć się z nimi zarządzać, rozmawiać i tak dalej. To jest bardzo dobra szkoła życia dla tych młodych sędziów.
Sezon 2016-17 rozpoczął pan w trzeciej lidze, a skończył w Ekstraklasie. To był bardzo szybki przeskok między dwoma, trzema szczeblami. Czy uważa pan Jeżeli by pan pozostał powiedzmy na dwa sezony, jeden sezon w drugiej, pierwszej lidze, to trochę lepiej by to się dla pana potoczyło, bo potem wiadomo było wielka burza medialna.
Tak ciężko powiedzieć, czy lepiej, czy nie, ale no wiadomo, że teraz jak patrząc na to z upływem czasu i lat, no to wiadomo, że fajnie by było się otrzepać w tej lidze i gdzieś tam spędzić w niej trochę więcej czasu, a dzięki temu może nabrać tego doświadczenia. No ale ja nie miałem takiej możliwości, miałem inną możliwość, nigdy się jakby nie poddałem, więc wykorzystywałem te szanse, raz lepiej, raz gorzej, i takie życie.
No ale utrzymał się pan na tej ekstraklasie i powoli pan zaczyna, no jest pan już sędzią międzynarodowym, czego także trzeba pogratulować, a powiedzmy jak pan wchodził na ten szczebel profesjonalny, to miał pan jakiegoś sędziego, na którym się pan chciał wzorować, nie wiem, oglądał, słuchał wywiadów.
Jakby kompletnie nie mam swojego ideału sędziego. Uważam, że każdy z nas coś w sobie ma. Jakby jedną część można wziąć od jednego sędziego, drugą od drugiego, trzecią od trzeciego. Jakby jak oglądam mecze czy Ligę Mistrzów, no to patrzę, od tego sędziego chciałbym wziąć mowę ciała, od tego sędziego chciałbym wziąć zarządzanie masową konfrontacją, a od tego sędziego chciałbym wziąć poruszanie się. A natomiast inne rzeczy sobie mówię, że nigdy bym nie zachował się tak jak ten sędzia, więc każdy jakby chciałbym wziąć od każdego coś, a nie mam jakiejś takiej swojej jednej ikony, na którą się wzoruję i patrzę, chciałbym mieć jej kopią, bo ja raczej chciałbym być sobą i tylko udoskonalać swój warsztat tymi rzeczami, które gdzieś tam mogę podpatrzeć u innych.
Co sądził pan przed wprowadzeniem VAR-u, bo z tego co wiem, na przykład Szymon Marciniak był przeciw, czy to ogranicza jakoś sędziego, chociaż to z tego co wiem, to też bardzo panu pomagał tam.
Myślę, że VAR to wszystkim nam pomaga. I ja na przykład nie jestem negatywnie do tego nastawiony, ponieważ ideologią VAR-u było wyeliminować te takie, jak ja to mówię, grubasy, czyli błędy oczywiste, strzelenie piłki ręką, obronę bramki ręką przez obrońcę, to miało wyeliminować, żebyśmy nie mieli sytuacji, że Maradona strzela bramkę ręką, czy jeszcze inne sytuacje, gdzie u nas, nie wiem, Siemaszko strzelił bramkę ręką, to miało to wyeliminować i ja na przykład byłem bardzo otwarty, w szczególności, że no nie oszukujmy się, w naszej lidze mamy ogromną ilość kamer, najwięcej to mamy w Ekstraklasie na te mecze główne, duże, około 24 kamer, no one pokazują bardzo dużo rzeczy, których niestety czasami nie jesteśmy w stanie zobaczyć, bo musielibyśmy albo stać za bramką, albo za chorągiewką rożną, albo w takim miejscu, gdzie po prostu normalnie byśmy nigdy nie stanęli.
Co sądzi pan, że zmieniło trochę postrzeganie VAR-u w oczach kibiców? Znaczy teraz znowu to wraca trochę przed wprowadzeniem VAR-u, ale na początku jak sędzia podbiegał do monitora, to było to odnotowywane wręcz w jego protokole czy w ocenie sędziego po meczu, a teraz jest to normą i sędzia może podbiec 2-3 razy do monitora.
I dalej tak jest, że większość naszych podbiegnięć do monitora jest traktowana jako błąd. Natomiast ja uważam, że lepiej jest podbiec dwa razy do tego monitora i zmienić tą decyzję i po meczu mieć spokój i ciszę i wszystkie drużyny są zadowolone, bo wiedzą, że podjąłeś prawidłowe decyzje, niż mieć jedną sytuację kontrowersyjną, nie podbiec do tego waru, nie zmienić tej decyzji, bo dopiero wtedy się wszyscy tym zajmują, drużyny, media. Potem jest szum przez tydzień, dwa, trzy o jednej sytuacji i sędzia nie podbiega do monitora, a po meczu czuje się jak zbity pies.
Ma pan taką osobę, która pisze panu SMS-a po meczu, czy było dobrze, czy nie?
A dużo mam takich osób. Gdzieś tam dużo chłopaków z programu mentorskiego, swoich byłych podopiecznych. Często jak oglądają mecze, to mi piszą, czy było dobrze, czy źle, czy jak jakiś asystent mój nie pojedzie ze mną na mecz, to oglądając napiszę, więc jest paru życzliwych.
Ma pan duży team wsparcia.
Myślę, że każdy sędzia ma jakiś swój team wsparcia, czy kolegów, z którymi jeździ i buduje drużynę, czy rodzinę, więc każdy z nas.
Jak wyglądał pana pierwsze spotkanie w Ekstraklasie i jakie to było?
Jak dobrze pamiętam, to Pogoń Szczecin, Korona Kielce.
Tak, i chciał pan jakby podchodzić do piłkarzy jako taki kolega, dobry policjant, czy raczej chciał, od razu stawiał pan na swoim, bo teraz jak oglądałem właśnie sędziów, to był pan bardzo twardy, stawiał pan na swoim, nie dał dojść do głosu i często odsyłał ich po prostu od siebie.
I może tak, ale ja natomiast zawsze jakby, to jest tak, że ja uważam, że jest moment, kiedy można pogadać i jest luźno i też taki jestem, że potrafię być bardzo luźny i staram się nawijać z nimi ile tam tylko mogę i żartować. Natomiast są sytuacje, kiedy te żarty w niczym nie pomagają, musimy być sędzią, musimy zarządzać, musimy to wziąć w garść, więc wtedy już nie ma dyskusji, ja do tego tak podchodzę.
A dużo piłkarzy ma właśnie w Ekstraklasie niestety, znaczy niestety dużo do powiedzenia i uważa pan, że ten przepis, że tylko kapitan może z sędzią rozmawiać, może dużo pomóc, skrócić czas tej gry bez piłki, czyli samego czekania na wznowienie?
Jak obserwuję to w tym roku, bo to ta zasada weszła od tego roku, no to uważam, że ta zasada bardzo dużo nam pomogła i gdzieś tam jest to respektowane i nauczyliśmy już zawodników w Ekstraklasie, że dyskutuje z nami kapitan. Za granicą jest to samo. Na odprawach przedmeczowych też to tłumaczymy od początku roku, że tylko kapitan i to ma wzięcie i uważam, że to nam bardzo pomogło, więc uważam, że to jest zmiana na plus.